Witam. Znajdujemy się na strzelnicy L O K w Płocku. Zapraszam na kolejne zajęcia z wyszkolenia strzeleckiego. Oczywiście, tak jak zawsze przypominam, zajęcia z bronią zawsze zaczynamy od warunków bezpieczeństwa, czyli broń, lufa, otoczenie, spust. Każdą broń wziętą do ręki traktujemy jako broń załadowaną, gotową do strzału. Lufę zawsze kierujemy w kierunku bezpiecznym, na strzelnicy jest to pole tarczowe. Otoczenie. Jesteśmy świadomi tego, co jest za celem, przed celem, obok celu. Spust. Palec na języku spustowym kładziemy dopiero po decyzji o oddaniu strzału. Rozładowanie broni. Broń mam przeładowaną z nabojem w komorze nabojowej. Teraz muszę ją rozładować i sprawdzić. Oczywiście staję w kierun- twarzą w kierunku bezpiecznym, wyciągam broń, lufa w kierunku bezpiecznym, czyli pola tarczowego, wypinam magazynek, chowam do torby zrzutowej. Następnie wyjmuję nabój z komory nabojowej, również chowam. Sprawdzam wlot do komory nabojowej. Czysto. Oddaję strzał kontrolny w kierunku celu. Broń mam sprawdzoną, rozładowaną. Mogę ją schować do kabury. Jeżeli trzeba, dopinam jeden nabój do magazynka, chowam do ładownicy bądź do torby zrzutowej. Dziękuję, zapraszam na omówienie kolejnych zagadnień.